Witajcie, drodzy handlowcy. Obsługa analityczna w kontakcie GURU.Markets. Dziękujemy za pomoc. Formularze pomocy znajdziesz w opisie tego filmu. Drogi widzu, polub ten film. Wasze kciuki w górę są niezbędne dla rozwoju kanału GURU.Markets. Porównamy główne wskaźniki firmy Baijiayun Group Ltd, ticker RTC. Niniejsza recenzja opiera się na danych aktualnych na dzień 30 lipca 2024 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma Baijiayun Group Ltd należy do podkategorii Soft Business. W porównaniu biorą udział 42 firmy, co jest bardzo reprezentatywne. Zacznijmy od podsumowania informacji o firmie. Nieco dalej przestudiujemy każdy wskaźnik bardziej szczegółowo. Jeśli jesteś zainteresowany, możesz wstrzymać wideo. Możesz przyjrzeć się bliżej każdemu wskaźnikowi badanej organizacji. Dostęp do stołu o strukturze ticker jest bezpłatny i bezpłatny. Dziękuję za ponowną wiadomość i inne wsparcie, to naprawdę pomaga w pracy. Więc, przyjaciele, zaczynajmy. Kapitalizacja rynkowa spółki Baijiayun Group Ltd wynosi 0,5 miliarda dolarów. A kapitalizacja podkategorii wynosi 1322 miliardy dolarów. Baijiayun Group Ltd ma udział na poziomie 0,38% i jest jedną z bardzo małych firm w podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki wynosi 0,04 miliarda dolarów. Z kapitalizacją podkategorii wynoszącą 152 miliardy dolarów. Baijiayun Group Ltd stanowi udział 0,24%. Porównując zajmowane udziały w wartości rynkowej i księgowej, możemy zobaczyć, co następuje. Udział Baijiayun Group Ltd w podkategorii przy ocenie kapitalizacji giełdowej wynosi 0,38%. Wartość księgowa wynosi 0,24%, czyli o 37% mniej niż udział wartości rynkowej. Ocena udziału spółki w kapitalizacji rynkowej i bilansowej w podkategorii.
Źle, minus 1 punkt. Całkowita ocena firmy Baijiayun Group Ltd zostanie zademonstrowane pod koniec filmu. Prosimy o pełne zapoznanie się z logiką analizy. Zadłużenie analizowanej spółki wynosi 0,14 miliarda dolarów. Dług do kapitalizacji księgowej stanowi 35% kapitału spółki. Wynik na zobowiązaniach finansowych spółki, dobry, 1 pakt. Stosunek wartości rynkowej przedsiębiorstwa do jego zysku wynosi 0. Natomiast średnia w podkategorii wynosi 44, czyli jest gorsza niż w podkategorii. Ocena rynkowych wskaźników ceny do zysku przedsiębiorstwa w porównaniu z podkategorią. Bardzo źle, minus 2 punkty. Zysk za ostatnie 12 miesięcy wyniósł minus 31 milionów dolarów. Przewidywane zyski na najbliższe 12 miesięcy nie są znane. I to jest niekorzystne dla ceny firmy. Ocena prognozowanego przyszłego wskaźnika zysku w porównaniu z podkategorią. Źle, minus 1 punkt. Stosunek ceny do przychodów spółki wynosi 7. Średnia podkategorii wynosząca 5,2 jest o 35% wyższa niż średnia podkategorii. Ocena wskaźników relacji ceny akcji do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek podkategorii. Znośny, minus 0,5 punktu. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 70 milionów dolarów. Przyszłe przychody na najbliższe 12 miesięcy nie są znane. Co jest niekorzystne dla perspektyw spółki. Ocena prognozowanych przyszłych przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Źle, minus 1 punkt. Jeśli interesują Cię tego typu analizy, następnie zasubskrybuj nas i kliknij dzwonek. Marża wynosi minus 42,8%, przy średniej w podkategorii 11,9%. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 54,7%. Ocena marż na sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami w podkategorii akceptowalne, minus 0,5 punktu. Udział spółki pod względem liczby pracowników w podkategorii wynosi 0,21%, czyli o 81% mniej niż udział kapitalizacji rynkowej. I fakt ten odzwierciedla rozbieżność pomiędzy aktualnym kursem giełdowym spółki Baijiayun Group Ltd, raczej w stronę rewaluacji.
Wysokość kapitału przypadająca na jednego pracownika firmy wynosi 1384 tysiące dolarów oraz w podkategorii 785 tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 76,3%. Oszacowanie wielkości kapitału spółki na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami spółek podkategorii. Znośny, 0 punktów. Zysk na pracownika wynosi 0 tysięcy dolarów. Średnia dla podkategorii 17,8 tysiąca dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 100%. Oszacowanie zysku przypadającego na pojedynczego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Znośny, minus 0,5 punktu. Przychód firmy na jednego pracownika wynosi 199 tysięcy dolarów. W podkategorii 150 tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 33%. Oszacowanie udziału w przychodach przypadającego na pojedynczego pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami firm z podkategorii. Znośny, minus 0,5 punktu. Akcje na sprzedaż stanowią 0,2%, przy średniej podkategorii 3,8%. Jest to wskaźnik ryzyka wystąpienia krótkiego nacisku. Wskaźnik RSI 14 pokazuje dla spółki poziom 77% Baijiayun Group Ltd. Natomiast w podkategorii poziom RI 14 wynosi około 56%. Potencjalnie papiery wartościowe podkategorii są wyceniane niżej niż spółki Baijiayun Group Ltd. Porównanie zmian cen akcji spółki Baijiayun Group Ltd i podkategorii firm. Przekonamy się, że za 12 miesięcy akcje Baijiayun Group Ltd wykazał zmianę o minus 73,9%. Wobec zmian cen w podkategorii minus 7,5%. Nic to nie mówi jasno, ale trzeba wziąć ten fakt pod uwagę. Wynik, minus 6 na 10 punktów. Średni wynik dla podkategorii to 2,5 punktu. Jeśli spojrzeć bardzo szeroko, ogólnie na rynek. Zobaczmy, średni wynik dla całego rynku to 0,3 punktu. Wobec wyniku spółki wynoszącego minus 6 punktów Baijiayun Group Ltd. Zajrzyjmy do tabeli zamówień, jest ona dla Was dostępna, link znajduje się w przypiętym komentarzu.
Tabela zleceń zawiera wszystkie decyzje podjęte przez system informacji o wycenie akcji i system referencyjny GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. W wyniku wyceny papierów wartościowych BAIJIAYUN Group Ltd. GURU.Markets. Otworzyć zamówienie, nie bez powodu Baijiayun Group Ltd, przewartościowana firma podkategorii. Bardzo dziękuję publiczności za obejrzenie do końca i skorzystanie z systemu informacyjnego GURU.Markets. Naprawdę jesteście najfajniejszą publicznością na całym świecie.